Cześć! Znajdujemy się dzisiaj w pięknych okolicznościach przyrody w Beskidzie Wyspowym. Za nami góra Śnieżnica, miejsce dobrze znane zawodnikom downhillu rowerowego, ponieważ znajduje się tam jedna z ciekawszych tras downhillu w Małopolsce, biegnąca wzdłuż stoku narciarskiego. Mówię o tym nieprzypadkowo, ponieważ tematem dzisiejszego odcinka będzie top pięć plecaków do jazdy w terenie. Plecaki motocyklowe, ale z powodzeniem mogą zostać wykorzystane również przez zawodników downhillu. Mam na imię Mariusz i witam na kanale Tylko Jazda. Czym powinien charakteryzować się plecak do jazdy w terenie? Powinien być przede wszystkim trwały, solidnie wykonany. Jazda w terenie jest jazdą bardzo wymagającą, często zdarzają się wywrotki, zahaczamy o gałęzie, spadamy z motocykli. Plecak te wszystkie trudy musi znieść, więc wytrzymałość przede wszystkim. Druga bardzo istotna sprawa, plecak musi być poręczny. Nie może ograniczać nam ruchów, musi dobrze przylegać do ciała, więc nie może być też zbyt dużych rozmiarów. Wszystkie te plecaki, które mamy dzisiaj, spełniają te wymogi. Są bardzo wytrzymałe, są poręczne, dość niewielkie, ale jednocześnie jesteśmy w stanie zmieścić w nich wszystko, co najpotrzebniejsze w terenie. Ponieważ jeżdżąc w terenie jesteśmy zdani na to, co zabierzemy ze sobą. Więc dobrze zabrać pompkę, zestaw naprawczy, trytytki, trytki, trytytki, opaski zaciskowe. Dajcie znać w komentarzach, jak to nazywacie. W każdym razie ja, czy jeżdżąc w terenie, czy jeżdżąc na szosie, nie ruszam się bez tego. Naprawdę niejednokrotnie uratowało mi życie. Ale wracając do plecaków. Pierwszy dzisiejszy model to Kriega Hydro trzy. Kriega to marka słynąca z bardzo dobrej jakości wykonania oraz trwałości swoich produktów. Nie inaczej jest w tym przypadku. Kriega Hydro trzy to plecak bardzo solidnie wykonany, z bardzo dobrej jakości materiałów. Zastosowano tutaj solidne szwy oraz wodoodporne zamki Y K K. Chociaż sam plecak w stu procentach nie jest wodoodporny, przejeżdżając przez rzekę czy też jeżdżąc w niewielkim deszczu, plecak ten w żadnym wypadku nie powinien nam przemoknąć. Plecak ten wyposażony jest w kieszeń na bukłak w zestawie z bukłakiem. Ciekawym rozwiązaniem, bardzo praktycznym jest to, że bukłak ten możemy napełnić nie wyciągając go z plecaka. Bukłak ten możemy również wywrócić na drugą stronę, więc czyszczenie nie sprawia żadnego problemu.
Znajdziemy tutaj też osobną kieszeń. Jest to kieszeń dość pojemna. Zmieścimy tu bez problemu zestaw naprawczy, zestaw narzędziowy, jakąś dętkę, pompkę, opaski zaciskowe, kombinerki. I jeszcze wchodzi mi tutaj cała dłoń, więc jesteśmy w stanie tutaj wbrew pozorom całkiem sporo spakować. O nasze bezpieczeństwo dba system odblasków. Logo wykonane jest z materiału trzy M. Mamy też odblaskowe wstawki. Odblaskowe wstawki na szelkach i odblaskową wstawkę z przodu plecaka. Również uchwyt na kamerę czy też na bukłak, na wąż bukłaka pełni funkcję odblasku. Plecak ten przede wszystkim posiada bardzo szeroki zakres regulacji. Jeżeli jesteśmy osobami niższymi, puszczamy szelki do środka. Mamy tutaj trzystopniowy zakres regulacji, te szelki naprawdę wysuwają się na dość sporą odległość, więc jeżeli ktoś jest wyższy, wysuwa szelki z plecaka i jest w stanie dopasować plecak w stu procentach bez żadnego problemu do swojego typu sylwetki. Jeżeli chodzi o szelki, tak jak i w innych plecakach Kriegi, zastosowano tutaj szelki kątowe. Jest to rozwiązanie niesamowicie wygodne i to z kilku względów. Przede wszystkim, czym różnią się szelki kątowe od szelek klasycznych? W szelkach klasycznych ciężar spoczywa jedynie na barkach. Tutaj ciężar rozkłada się pomiędzy plecy, barki oraz klatkę piersiową. Naprawdę nie czujemy tego plecaka. Nie jest to chwyt marketingowy, sam jeździłem w tym plecaku. Nawet jeżeli zalejemy bukłak do trzech litrów, zapakujemy do drugiej kieszonki nawet z dwa trzy kilogramy szpejozy naszej, potocznie mówiąc. I podczas dłuższej jazdy ciężar ten rozkłada się tak dobrze, że praktycznie nie czujemy tego plecaka. Po kilku godzinach jazdy z dopakowanym plecakiem, z zalanym bukłakiem, naprawdę praktycznie tego plecaka nie czujemy. Jest to niesamowicie wygodne rozwiązanie. Szelki te nie ograniczają nam zasięgu ruchów, zakresu ruchów, przez co, no, jak wiemy, jest to bardzo istotna sprawa podczas jazdy w terenie. Plecak ten nam się nie zsunie, nie będzie nam po plecach się ślizgał. Będzie nam bardzo dobrze przylegał do pleców, do klatki piersiowej. System quad lock, czyli zapinanie plecaka za pośrednictwem takiego klipsu. Rozwiązanie również bardzo komfortowe, bardzo przemyślane, z myślą o motocyklistach. Regulujemy ten plecak raz. Dociągamy szelki do siebie I te szelki są skonstruowane w taki sposób, że nie musimy kolejnym razem ich regulować. Po prostu ściągając plecak nie musimy regulować szelek, nie musimy ich rozluźniać. Mamy je wyregulowane na stałe pod siebie. Rozpinamy klips, zdejmujemy plecak, całość trwa jakieś pięć sekund. Bardzo praktyczne i wygodne rozwiązanie. Klips też jest przemyślany, jest na tyle duży, by bez problemu rozpiąć go w rękawicach motocyklowych. Wąż na bukłak, zależnie od preferencji, możemy wypuścić sobie zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Plecak z obu stron posiada mocowania. Więc jeżeli nie wykorzystujemy mocowań do bukłaka, do węża bukłaka, możemy wykorzystać to mocowanie na przykład do kamery. Na ściance tylnej znajdziemy miękkie gąbki, co jest kolejną zaletą tego plecaka, ale wentylowane, więc jeżeli jeżdżąc, jeździmy gdzieś w upałach, dystansują te gąbki lekko plecak od naszych pleców. Materiał jest przewiewny, chłodzimy swoje plecy, chłodzimy plecak. Plecak ten wyposażony jest również w pas biodrowy. Niektórzy jeżdżą z pasami biodrowymi, niektórzy z pasami biodrowymi nie jeżdżą. W zależności od preferencji, w razie czego jesteśmy w stanie ten pas zdemontować. Natomiast przydaje się podczas skoków, podczas jazdy na hopkach, po prostu ten plecak nam, owszem, będzie troszkę ograniczał nam ruchy, pas biodrowy, natomiast plecak nie będzie nam się przemieszczał po plecach, nie będzie nam odskakiwał, nie będzie nam się przesuwał, nie będzie się ślizgał. To już zależnie od preferencji. Jeżeli jeździmy z pasem, możemy pas mieć. Jeżeli jeździmy bez pasa biodrowego, zdejmujemy. Praktyczne i fajne rozwiązanie. Kolejne. Zawsze denerwowało mnie w moim poprzednim plecaku to, że zwisały mi po prostu te wyciągnięte paski. Jestem osobą dość niską, więc zawsze plecak regulowałem mm, praktycznie na maksa i te paski wystawały. Te paski zwisały, latały, przeszkadzały podczas jazdy. Tutaj znajdziemy na pasie biodrowym takie sprytne klipsy, które mocują nam wystające pasy. Jeżeli pojemność tego plecaka to będzie dla nas za mało, Kriega to cały system. Jest wyposażony ten plecak w mocowania kompatybilne z innymi torbami czy też plecakami, narzędziówkami Kriegi. Chociażby możemy tutaj sobie dopiąć drybaga, czyli w stu procentach wodoodporną torbę o pojemności pięciu litrów. Bardzo praktyczne rozwiązanie. Podsumowując, bardzo trwały plecak, przemyślana konstrukcja dla motocyklistów, dla zawodników mountain bike powinien się bez żadnego problemu sprawdzić i przetrwać długie, długie lata.
Kolejny plecak to Scott Hydro Radiator. Plecak o pojemności czterech litrów z dwoma kieszeniami i z bukłakiem o pojemności litrów dwóch. Scott Hydro Radiator. Plecak bardzo lekki, zgrabny, kompaktowy, o pojemności czterech litrów. Dwie kieszenie rozpinane na podwójne zamki. Znajdziemy tu bukłak o pojemności dwóch litrów z możliwością wypuszczenia wężyka przez szelkę lewą lub też szelkę prawą. Dodatkowo znajdziemy tutaj drugą komorę o całkiem niezłej pojemności. Najpotrzebniejsze rzeczy powinniśmy tutaj bez większego problemu zmieścić. Mamy tutaj też kieszonkę, na przykład na telefon i uchwyt na klucze. Plecak wyposażony jest w regulowany na wysokość pas piersiowy, więc każdy będzie w stanie dopasować ten plecak do siebie. Pas ten jest na gumce, w związku z czym podczas pochyleń czy też odchyleń plecak nie będzie nam cisnął klatki piersiowej. Praktyczne rozwiązanie. Na pewno czego mi tutaj brakuje? Brakuje mi tutaj mocowania ustnika bukłaka. Czy to na magnesie, czy to na klips, czy to na rzepach. Jest szansa, że ten ustnik będzie nam gdzieś się przemieszczał. Mocowanie ustnika również mogłoby być lepiej zorganizowane. Wymaga to troszkę wprawy, by czy to przez prawą, czy to przez lewą szelkę ten ustnik zamocować. Dodatkowo znajdziemy tutaj demontowalny pas biodrowy z gumkami, które pozwalają na spięcie wystających pasków. Plecy są dobrze wyprofilowane, z dość miękkimi gumami, które bardzo dobrze przylegają do pleców. Sposób, w jaki są tutaj rozmieszczone, zapewnia całkiem niezłą wentylację plecaka, dystansując go od naszych pleców. Podsumowując, plecak lekki, kompaktowy, całkiem pojemny. Od strony pleców dobrze wyprofilowany, zapewniający przepływ powietrza, z pasem piersiowym i pasem biodrowym oraz praktycznym uchwytem do przenoszenia plecaka. Kolejny plecak to Lead G P X Race Light. Jak widać, Light, plecak jest bardzo lekki, niewielkich rozmiarów, dobrze przylega do pleców i dla zawodników downhillu, i dla zawodników enduro, dla motocyklistów jeżdżących w terenie. Sprawdzi się naprawdę świetnie, plecak nam nie będzie ciążył. Raz, że no nie spakujemy tutaj szczególnie dużo, no ale spójrzmy prawdzie w oczy, w terenie opakowanie się w trzydziestolitrowy plecak raczej i tak nie wchodzi w grę.
Lead G P X Race Light. Jak sama nazwa wskazuje, plecak ten jest bardzo lekki i rzeczywiście jest bardzo, bardzo lekki, a to za sprawą sposobu, w jaki został wykonany. Cały plecak od strony wewnętrznej i szelki. Jest to w zasadzie siatka, ale bardzo trwała siatka, obszyta po obu stronach szwami. Rozwiązanie to zapewnia bardzo niewielką wagę i doskonałą wentylację. Elementy gumowe od góry i od dołu zwiększają przyczepność, dzięki temu ten plecak nie będzie nam się na plecach przesuwał ani ślizgał. Pianki wykonane zostały w taki sposób, by zapewniać środkiem wentylację. W środku znajdziemy kieszeń na dwulitrowy bukłak. Dodatkowo w zestawie znajdziemy końcówkę kątową, więc jeżeli nie chcemy końcówki tradycyjnej, możemy wymienić na, na ustnik końcowy. Dostajemy w zestawie. W zestawie również dostaniemy organizer na narzędzia. Ścianka plecaka wykonana jest z materiału izolującego, przez co woda w bukłaku nie będzie się tak szybko nagrzewać. Oprócz kieszeni bukłaka znajdziemy tutaj również mniejszą kieszonkę na najbardziej potrzebne rzeczy. Całkiem sporo jesteśmy w stanie w tej kieszonce zmieścić. Szelki spinane są klipsami podwójnymi, przez co lepiej przylegają do klatki piersiowej. Również są tutaj te klipsy na gumie. Dodatkowo na obu szelkach mamy mocowanie na kamerę. Czym wyróżnia się ten plecak spośród wszystkich innych dzisiaj omawianych? Plecak ten daje możliwość wypuszczenia węża hydropaka nie tylko z ramion, ale i też pod ramionami. Więc jeżeli ktoś nie lubi, gdy wąż zostaje przewieszony przez ramię, może sobie go wypuścić pod ramieniem. Szelki te posiadają również możliwość regulacji. Wypinamy klips i skracamy szelki w taki sposób. Podsumowując, jest to bardzo zgrabny, smukły plecak, doskonale wentylowany, z możliwością wypuszczenia węża hydropaka z góry oraz z dołu po obu stronach, posiadający kieszonkę na najpotrzebniejsze rzeczy, szeroki zakres regulacji szelek, praktyczny uchwyt, uchwyty na kamerki.
Siatka na jakieś mniejsze rzeczy z dodatkową gumową linką, więc zarówno dla zawodników mountain bike, jak i dla zawodników enduro. Plecak ten z pewnością na krótsze wyprawy sprawdzi się idealnie. Kolejny plecak to Ogio Atlas Hydration. Plecak o pojemności pięć litrów z bukłakiem o pojemności litrów trzech. Co jednak najważniejsze, obie strony plecaka, zarówno od strony pleców, jak i od strony zewnętrznej, wykończone są materiałem izolacyjnym. W upalne dni jest to rozwiązanie bardzo praktyczne, ponieważ izoluje nam płyny w bukłaku od otoczenia, przez co przez długi, długi czas pozostają naprawdę chłodne. Oczywiście ciepła woda zbiera się w wężyku, ale kiedy ta woda już przepłynie, naprawdę różnica jest bardzo odczuwalna, więc system ten sprawdza się rewelacyjnie. Sam bukłak o pojemności trzech litrów dodatkowo posiada rączkę do przenoszenia, również jest to wygodne rozwiązanie, bardzo łatwo ten bukłak zamocować w plecaku, bardzo łatwo się go również wyciąga. Zdecydowanie rozwiązanie na plus. Dodatkowo znajdziemy tutaj kieszeń o całkiem sporej pojemności. Tutaj mi wchodzi cała dłoń, w drugą stronę też, więc całkiem sporo jesteśmy w stanie tutaj spakować. Poza niezbędnymi rzeczami, nawet jakąś przekąskę będziemy w stanie zmieścić oraz uchwyt na klucze. Plecak ten posiada również odblaski, mały uchwyt, podwójne zamki. Znajdziemy również odblask na szelkach. Wąż hydropaka posiada mocowanie zarówno z lewej, jak i z prawej strony. To mocowanie tutaj możemy wykorzystać albo na uchwyt hydropaka, albo na kamerę. Plecak wyposażony jest w bardzo wygodne szelki kątowe. To rozwiązanie omawiałem już w Kriedze. Naprawdę podczas dłuższej jazdy plecy się nie męczą, ponieważ ciężar rozkłada się również na klatkę piersiową. Szelki też nie ograniczają w takim stopniu jak szelki zwykłe zakresu ruchów. No w zasadzie mamy tutaj pełny zakres ruchów.
Rozpinamy jednym klipsem, dociągamy plecak raz, bez problemu jesteśmy taki plecak w stanie zdjąć. Szelki również wykończone są materiałem z pianki, bardzo przewiewnym, oraz mamy też piankę na mocowaniu na klatce piersiowej i po bokach klatki piersiowej, więc nawet podczas dłuższej jazdy, ponieważ jest to plecak o większej pojemności, nawet jeżeli zalejemy bukłak do trzech litrów, zabierzemy ze sobą jeszcze jakieś rzeczy, nie będziemy czuli żadnych obtarć, ponieważ na szelkach w każdym praktycznie możliwym miejscu plecak ten wyposażony jest w dodatkowe gąbki. Tył plecaka ergonomicznie wyprofilowany, z gąbkami zapewniającymi swobodny przepływ powietrza pomiędzy plecami a plecakiem. Podsumowując, bardzo wygodny plecak z szelkami kątowymi, możliwością zamocowania węża bukłaka po obu stronach, mocowaniem na kamerę, pojedynczym klipsem do rozpinania i zapinania plecaka, ergonomicznie wyprofilowany tył, odblaski, całkiem pojemna kieszeń, do której jesteśmy w stanie sporo zmieścić, odblaskowy uchwyt oraz najważniejsze, czyli izolowana z obu stron kieszeń bukłaka. Ostatni plecak na dzisiaj to Enduristan Hurricane piętnaście. Plecak naprawdę bardzo solidnie wykonany. Ten plecak przeszedł już, uwierzcie mi, naprawdę bardzo wiele. Jazdy w ciężkim terenie, jazdy w lżejszym terenie. Był maltretowany z każdej strony i jak widać trzyma się w jednym kawałku naprawdę solidnie. Nic tutaj się nie rozpruło, nic się tutaj nie urwało. Śmiało możemy ten plecak polecić dla osób bardzo wymagających, jeżdżących w warunkach dość ciężkich. Hurricane oznacza huragan i rzeczywiście jest to dobra nazwa, ponieważ ten plecak bez większego problemu byłby w stanie przetrwać huragan. Był przez nas mocno eksploatowany, niejednokrotnie cały znajdował się w błocie, później kilkukrotnie myty myjkami ciśnieniowymi. No nie miał ten plecak z nami lekkiego życia. Spójrzcie, nadal wygląda praktycznie jak nowy. Materiał również jest bardzo gruby, więc nie ma ryzyka rozdarcia plecaka. Plecak jest praktycznie wodoodporny w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Owszem, jeżeli wrzucimy go do basenu, po jakimś czasie przemoknie. Natomiast do jazdy w warunkach codziennych, do jazdy w terenie, przejeżdżania przez rzeki, jeździe w deszczu, tutaj możemy się czuć pewniej o nasze rzeczy. Naprawdę plecak charakteryzuje się bardzo wysoką wodoodpornością.
Pojemność to piętnaście litrów z bukłakiem o pojemności litrów trzech. Szelki są kątowe. Takie rozwiązanie omawiałem już wcześniej. Bardzo wygodne, naprawdę. Mamy tutaj też bardzo duży zakres regulacji tych szelek. Również możemy je wpuścić do środka, jeżeli jesteśmy osobami niższymi, czy też dość wysoko wypuścić na maksymalną długość, jeżeli jesteśmy osobami wysokimi. Regulacja w każdą stronę. Jeżeli szelki są za długie, mamy takie gumowe ściągacze, które mocują nam wystające, wystające paski. Znajdziemy również odblaskowe logo z jednej strony oraz z drugiej. Solidny uchwyt do przenoszenia plecaka. Plecak ten posiada zdecydowanie najwięcej możliwości przewożenia rzeczy. Znajdziemy tutaj gumę, do której możemy sobie na przykład zamocować dodatkowy przeciwdeszczowy pokrowiec, siatkową kieszeń na rzep, mocowanie na naszywki, na przykład z imieniem, nazwiskiem, jakimś adresem kontaktowym, na tak zwane w razie W, lub też jakąkolwiek inną naszywkę. Plecak daje taką możliwość. W środku znajdziemy bardzo wiele bardzo przydatnych kieszeni. Jest tu organizer na długopisy, narzędzia wedle uznania. Znajdziemy kieszonkę chociażby na telefon, uchwyt na klucze. Plecak ten daje również możliwość przewiezienia sobie na przykład tableta czy mniejszego laptopa w tej wyściełanej kieszonce. Tak więc plecak ten można z powodzeniem wykorzystywać nie tylko do jazdy w terenie, gdzie oczywiście sprawdzi się bardzo dobrze. Również możemy wykorzystać ten plecak po prostu do jazdy codziennej. Na dojazdy do pracy tutaj się naprawdę sporo mieści. Jesteśmy w stanie tutaj zmieścić buty, koszulkę, spodnie i jeszcze mamy sporo miejsca na dodatkowe przedmioty, więc na dojazdy codzienne do pracy ten plecak również będzie się nadawał idealnie. Jeżeli trzy litry pojemności bukłaka jest to dla nas za mało, po obu stronach mamy meszową siatkę, siatkową kieszonkę, na przykład na butelkę wody.
Jest ona zabezpieczona materiałem gumowym, więc jeżeli nie używamy akurat takiej kieszonki, możemy sobie ją zamknąć na rzep. Również praktyczne rozwiązanie. Bardzo wiele uchwytów na mocowanie czego tylko potrzebujemy. Jesteśmy w stanie tutaj z każdej strony zamocować jakieś dodatkowe swoje rzeczy, których akurat potrzebujemy, czy w terenie, czy podczas użytku codziennego. Plecak ten posiada także ściągacze, więc jeżeli jedziemy na pusto, dociągamy sobie plecak, zmniejszamy jego grubość, przez co zmniejszają się również opory powietrza. Plecak nam nie powiewa na plecach. Z przodu na szelkach mocowanie węża hydropaka oraz mocowania, które możemy wykorzystać no, na przykład na kamerkę. Plecak wyposażony jest również w pas biodrowy. Przydatne i wygodne moim zdaniem rozwiązanie. Na pasie biodrowym znajdziemy również kolejne uchwyty do zamocowania potrzebnych nam dodatkowych rzeczy. Podsumowując, plecak bardzo trwały, świetnie wykonany, z bardzo dobrej jakości materiałów, prosty w utrzymaniu, prosty w czyszczeniu. Tak jak wspomniałem wcześniej, był niejednokrotnie myty przez nas myjkami ciśnieniowymi. Tutaj ten plecak wygląda naprawdę praktycznie jak nowy. Możemy go wykorzystać zarówno do turystyki motocyklowej, do jazdy w terenie, do turystyki pieszej, do trekkingu lub też do użytku codziennego na dojazdy do pracy, gdzie potrzebujemy spakować jedynie ubranie, czy też na wyjazd do sklepu, po niewielkie zakupy. Plecak naprawdę wielofunkcyjny. Kończąc dzisiejszy materiał, pokazaliśmy Wam pięć, naszym zdaniem najbardziej godnych uwagi plecaków motocyklowych do jazdy w terenie. Plecaki mniejsze, na wodę i najbardziej potrzebne rzeczy, dopasowane, nie przeszkadzające podczas jazdy, do jazdy szybszej, do krótszych wypraw oraz plecaki bardziej uniwersalne, do szerszych zastosowań, również nadające się świetnie do jazdy w terenie, chociażby wycieczek pieszych, czy nawet do użytku codziennego w mieście. Z powodzeniem taki plecak możemy wykorzystać. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten materiał. Subskrybujcie, komentujcie, dajcie znać, w czym jeździcie, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych materiałach. Ja dzisiaj się z Wami żegnam. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!